Czy nie?
Nie. A czekaj, w drugą stronę.
Nagrywa się czy nie?
No. E, tak.
Aloha dziki!
Coś ciemno, ty?
Z tej strony Adam, organizator Huntruna. Miło mi Was dzisiaj y, przywitać. Dzisiaj pokażę Wam, jak się robi magiczny eliksir Rafała Majki. Dzisiaj specjalny dzień. Jak widzicie, mam już serduszko. Później jeszcze czapeczkę założę.
Ty, czy tak zrobić? Tak zrobić. No już, <laughs> no mów, mów.
No jak już tak, no to tak, no źle zacząłeś, panie operatorze. Operator, muszę na niego narzeknąć. Wczoraj yy, skosztował małe co nieco, dlatego nie za bardzo dzisiaj ogarnia.
A.
Zapraszam, yy, więc opowiem wam dzisiaj, jak się robi eli- yy, magiczny eliksir Rafała Majki. Yy, stosowałem go yy, parę razy. Zawsze imbir w sumie piję na swoich długich wyścigach. Jak wiecie, ja się ścigam na podwójnych Ironmanach, czyli tam takie wyścigi, gdzie no, płynie się prawie osiem klocków, jedzie się rowerem trzysta sześćdziesiąt, na koniec biegnie się dwa maratony osiemdziesiąt cztery kilometry, a to wszystko non-stop.
Mhm, mhm.
No i często właśnie sobie imbir dodaję do, podczas wyścigów do bidonów. Yy, no bo jest taki delikatny dla żołądka, ten kto startował na długich dystansach i ultra, to wie, jak zajebiście w sumie ważne jest yy, odżywianie. No dobra, to ym, opowiem wam najpierw o składzie, który się znajduje. Jakby były jakieś komentarze, to panie operatorze proszę pisać. Więc tak, yy, korzenie imbiru ja już sobie obrałem, żebyście, yy, żebyście nie patrzyli, jak yy, bardzo złe mam te rączki, źle one kroją. Dwie pomarańcze, to nie wiem, czy to nie są w sumie mandarynki, ale dzisiaj miałem tylko to. Zaraz obiorę.
No, pomarańcze, pomarańcze, pomarańcze.
Pomarańcze. Cytryna. Jezu, jak mi się łapa telepie. Eee, chyba się stresuję delikatnie, no ale spoko. No dobra, to mamy tak. Ym,
Czy? No.
dwie pomarańcze, cytrynkę, imbir, no i kurkuma. W sumie całą tą opcję obczaiłem. No i bierzemy od razu duży pojemnik, do którego to się zlewa. No i później drinkujemy. Robimy od razu więcej, żeby było na więcej razy.
Mhm.
Um, no i obczaiłem to w sumie u Rafała Majki kiedyś, jak jego dietetyczka się wypowiadała na ten temat. No jest takie rozgrzewające, przeciwzapalne i mm, kolega, z którym startowałem cztery czy tam pięć lat temu, też w takich długich zawodach w Anglii, w Walii, no to on strasznie dużo kurkumy wali, że tak powiem. <laughs> No i ona jest właśnie też taka łagodząca bóle i tak dalej. No i to wszystko teraz na zimę i na wszelkie takie mm, okresy, gdzie jest troszkę chłodno, troszkę zimno, czy jak się tam troszkę więcej trenuje, no to można walić to, śmiało można powiedzieć. Obiorę tak, żeby było szybciej, jak kiwioszkę.
No najpierw tu. Myk, myk, myk. Mamy jakichś gości, panie operatorze?
No, piętnaście osób, pan Piotr Pytynka, pani Ania Konacka, pan Wacław Greń, pani Kinga Grzanka.
O. Serdecznie witam przy niedzieli.
O, Piotr Pytynka napisał, będzie dobrze.
O, ale już...
Proporcje prosimy tak mniej więcej, czyli po biegu w ramach regeneracji. Czy po biegu?
Ja już czuję, już czuję, już czuję, że ta cytryna to ma dzisiaj moc.
Czy po biegu, panie Adamie, się nadaje?
No i co, blender taki, te są spoko, bo się zakręca i się yy, wrzuca po prostu. Myk, myk, ups! No i będę musiał teraz umyć.
Tak. Proporcje. I jakie są proporcje?
Proporcje, no yy, tu yy, trzeba polegać trochę na swojej wytrzymałości i na tym, ile się jest w stanie zdzierżyć albo dla zdrowia, albo <laughs> yy, no albo tak dla jaj trochę. Yy, Im mocniejsze, im więcej tego wszystkiego, tym yy, twardszy i mocniejszy jest ten eliksir, ale jak ma być słodki, dobry, to bym dał właśnie dwa, dwie pomarańcze, dwie cytryny, no i kurkuma, od kurkumy wszystko zależy. Jak dacie jedną łyżkę, łyżeczkę, no to to jest takie lżejsze. Jak dacie dwie, to się robi takie, takie właśnie, nie? Że aż telepie.
A tak na pierwszy raz?
Na pierwszy raz dałbym jedną kurkumę, jedną łyżkę kurkumy. Pomarańcze, jakbyście mieli, to możecie dać większe. Dwie cytryny, cytryny to chyba każdy zdzierży. No i później jest kwestia tego, ile kto będzie tego drynił. Mm, to też moja technika na obieranie pomarańczy. Yy, ciach. Lubię tak o, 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 w cztery strony świata przeciąć, a później wrzucić. No, a swoją drogą, zaraz pokażę jeszcze. Dostaliśmy wczoraj ciasto marchewkowe, byliśmy wczoraj z, z, z panem operatorem, tak, tak, zaraz je pokażę. Byliśmy na szkoleniu, bardzo dziękujemy panu Radkowi i jego żonie za, yy, za wspaniałe ciasto.
Mhm.
Yy, Marchewkowe, ja tam nie dopytywałem, z czego jest. Wczoraj tylko kawałeczek zjadłem, a pan operator żar w dużych ilościach.
No, co, co ja mogę? Jestem tylko człowiekiem.
No dobrze. Yy, no to myk, myk. Też kwaśne. No to ciasto już takie poobgryzane z każdej strony. Mm. Mm. I woda.
Mówisz, że zimne ognie twojego języka eksplodują?
Mhm. Zimne ognie mojego języka. I co tam dalej idzie? Nie, dobra, nie, nie, śpie- nie, nie ma co o tym mówić.
Mhm.
To takie piosenki, bardzo popularne.
Zresztą naszego głównego wykonawcy, który będzie na najbliższym Hunt Runie. I braci Figot Fagot. Oni są chyba trochę przyjaciółmi.
Będziesz jedno.
Damy trochę, takie pół litra wody, dwie szklanki, litra.
Mhm.
Zależy jak chcecie pić. Ja wolę bardziej wypić więcej, ale żeby było bardziej wodniste. No dobra. To jeszcze łyżeczkę.
No, aloha Maciej, Maciej mówi aloha.
Aloha Maciek. Ja zaraz tam sprawdzę komentarze na sam koniec. Ale na razie robimy magiczny eliksir. Kurkuma to ma taki śmierdzący zapach. Ona jest spoko jak się... O, tutaj. Pyk. Dobra, ja dam dzisiaj półtorej takie.
Mhm.
Trochę oszukane. Taka jest trochę śmierdząca ta kurkuma, ale spoko jak się ją na przykład smaży, coś na samym początku i się dodaje. To jest takie i takie...
Bar- bardzo dobra na regenerację, takie najlepsze.
Tak. Tak piszą też wszyscy?
Nie?
Nie, tylko ja mówię.
Nie. Tylko ja mówię.
India kury, to się India kary, ale...
Sławek aloha mówi.
Aloha Sławek, nasza babcia mówi na y, przyprawę kary kury. No więc to kury, kurkuma to kurkuma.
Marcin Gontarski ma do ciebie kosę, bo kurkuma ma piękny zapach. I co teraz?
O. No jest spoko, ale zależy jak <laughs> taka świeża, no to ciężka. Ale niektórzy sobie zęby nim, nią smarują. Zobaczcie jaki, jaki kolor mętny. Sztuka teraz dobrze to zmielić. Uwaga, zatkać uszy, bo będzie bzzz.
Borowanie.
Tak. Ale zrobię dzisiaj tak krótko, żeby za długo na wizji wam czasu nie zajmować, ale ja lubię mieć bardzo dobrze zmielone. No to jedziemy. No, kolor taki, pianka się pojawiła. Będzie bardzo lekkie, delikatne. To też, ym, nie wiem czy widzieliście, nalewałem z takiego, yy, z historii, jak to się nazywa? <laughs> Jak to się nazywa?
Co? No filtr.
No, yy, tak, z filtra. Yy, tak troszkę dbamy o to, żeby było mniej plastiku. Trochę się też będziemy starać to przenieść na imprezę. No i ca- cały czas to się dolewam sobie z tego i sobie tak popijam bardzo często. To taka mała ciekawostka w dbaniu o świat. Mniej plastiku.
Wspaniale.
No. Ale już tak aż przechodzi. Ja to sobie wypiję z y, takiego drinka większego. To jeszcze można odsiać w sumie. Proszę Państwa. Tylko wezmę sobie... Czy ja tu mam gdzieś?
No tu jest ty.
Mam. Tu.
No.
Zrobimy przez to, panie kamerzysto.
No.
Kamerzysta!
Lorda Kruszwila ktoś ogląda? Oj kurde, słabo idzie.
Samo gęste te.
No bo słabo się zmieliło, dobra, ale esencję strzelę.
O kurczę.
No, to jest właśnie kwestia, że jest dużo błonnika. A jak dużo błonnika, to też zdrowe, pre państwa, ale jak jest miło i ładnie zmielone, no to jest spoko. No ale nie chciałem wam na wizji tutaj męcić za bardzo.
Chyba jednak do szota, co?
Tak. O, ale tutaj, proszę, proszę. No to jest do, do mielenia jeszcze, ale sobie strzelimy. Ja sobie jeszcze to zamieszam porządnie. Lepiej nożem. Praktyka, pre państwa.
Karolina Domańska mówi siema.
Siema, Karolina, Karola.
Marcin Gontarski mówi, że jednak zębów by tym nie smarował.
<laughs> No ja też nie, ale naprawdę ten mój ziomek, on startował w biegach na trzysta pięćdziesiąt kilometrów po górach, które trwały cały tydzień non-stop na przykład. Twardy zawodnik. Wygrał właśnie zawody ostatnio, w których też brałem, brałem udział. No, trochę po kontuzji byłem słabszy. No. Yy, no i się później przelewa do takiej flaszeczki. Ja to sobie jeszcze później domielę. Ale taki drink. Piane, pianka na wierzchu, poniżej właśnie konsystencja.
Jak to się mówi, jeden drink piętnaście złotych.
Tak, no i sobie no czuć kurkumę. Aż przechodzi mi po plecach. Ale ja wolę wypić naraz, niż się tym delektować. Bo to jest do leczenia jak syropek, a nie do chlania. Yy, do podpijania, że tak powiem. No to myk.
No i cyk, dwójeczka.
Ah.
Smaczne?
Smaczne. Nie, no nie jest złe, mm, ale czuć cytrynę. No i taki macie, to też sobie polecam. Możecie sobie pomyśleć, że to trochę taki izotonik e, z lekarstwami w środku. Całkiem spoko, z rana, z wieczora, teraz dwa razy dziennie.
Po biegu bardzo dobre by było.
Po biegu. Ech, kto to przygotuje, jeszcze nie wiem.
Nie wiem. Mhm.
No ale dobra, to mamy jeszcze co? Nie no, lekkie było, przyjemne. Wypijesz, kamerzysta?
Eee, nie, ja nie mogę.
Tak, wczoraj pomelanżował, to dzisiaj. Później wypijesz poza wizją.
Wi- Wiktor na transmisji jest ten.
Aloha panie Wiktorze. No to ja jeszcze jedną lówkę. Dzisiaj idę zaraz na jeszcze jeden trening. Mam nadzieję, że sobie wypijecie, bo jest to bardzo dobre. Trzeba pić raz na jakiś czas. No i można pić codziennie.
Można pić codziennie? Kiedy najlepiej, rano czy wieczorem?
Ja bym więcej imbiru, tu mało imbiru dzisiaj dałem. Mm, myślę, że jak kto woli, bo czasem niektórzy nie lubią jeść śniadania ani ten. Jestem ogólnie zdania, że yy, ważne przytulać liczbę określoną kalorii przez cały dzień. I nie musi być wcale, że śniadanie jest najważniejsze. Śniadanie się je po to właściwie, że, że jak ktoś później rusza w miasto, to żeby nie jadł pączków, bo nie może się powstrzymać od jedzenia.
A co by się stało, co się stanie? Nie zapiecze potem od drinka?
Um, fuh.
Jak kebab?
Może i zapiecze.
Jak no.
Może i zapiecze, ale no samo zdrowie. Bardzo dobre.
Mhm.
No dobrze, mamy jakieś pytanka, panie kamerzysto?
Yy... W sumie to nie. Tak naprawdę to nie. Gdzie można butelkę z y, filtrem nabyć?
Butelkę z filtrem? A, mam, mamy taką. Też ja do samolotów, jak latałem do Tajlandii, to miałem taką specjalną, że można było kranówę właśnie wlewać. Gdzieś siostrunia moja kupiła. A, dzisiaj wrzucimy wam przepis na to na bloga i udostępnię wieczorem na, na fejsie.
Mhm. Pytanie o przepis było, tak?
To będziecie mogli mieć na stronie. Będziemy rozbudowywać nasz dział yy, odżywiania zdrowego i yy, tak, żeby każdy dzik był zdrowy.
Może napiszcie w komentarzu.
Później w komentarzu wieczorem też wrzucę. No ale będzie centralnie na fanpage'u. E, link do bloga.
Paweł się pyta, jak szybko potem trzeba lecieć do toalety.
E, zależy jak to przyzwyczajony, ale myślę, że to tak szybko nie działa.
Czy szybko, czy wolno?
<coughs> um,
Karolina o przepis. Paweł też mówi, że jak człowiek pije powoli, to, to się delektuje, a jak się wali, to znaczy, że nie do, że nie do przełknięcia.
tak. E, no pewnie <laughs> na pewno tak jest. Ale niektóre rzeczy trzeba na szybko, niektóre trzeba na ciepło.
O, dobre pytanie. W stu mililitrach ile kalorii byś tutaj...
No co to to imbir, to same witaminy i same, e, same, tak, no pomarańcze.
No tak pom- pomarańcze trzeba by policzyć, nie? Jakoś.
A, można jeszcze jabłko dać. Kiedyś dawałem jabłko kwaśne te babci Granny Smith. One się nazywają, są spoko też, yy, dobrą historię do tego robią. Uff, no dobra, to trzeba będzie jeszcze domielić, żeby było troszkę mniej pianki. No i później yy, drinkować. Idę zaraz na trening dzisiaj. Ach.
Czyli co, mówisz, że jak pianka, to dużo błonnika?
No tak, no zresztą widać, zobacz, jakie, patrzcie, jakie gęste.
Po czym się poznaje?
No gęste, to jak pływa wszystko. Jak zupa.
Mhm.
Zupinka, zaraz domielimy.
I tu macie ten lifehacka od Adama.
No, to są też spoko y, historie takie, żeby se zrobić szybko z rana właśnie, jak ktoś szybko wychodzi. Wrzucacie owoce, y, zielone listki, ja wam pokażę, ja wam pokażę, ile ja mam zielonych liści w domu. Myk. Same zielone liście, brokuły.
Tak?
No.
A to co? Oto?
To twoje, to pana, to pana kamerzysty.
Tak. Przyniosłem.
Tu fioletowe. No, a jak będziecie chcieli, to tu jest, tu są jeszcze kulki mocy.
Są dalej.
No. Kulki mocy, czyli to tam ci, którzy stali, byli w zeszłym roku, to być może załapali się na część kulek mocy, a na kampie były. Jak będziecie chcieli, to zrobimy też przepis na kulki mocy. No dobrze. Przy niedzieli było miło.
Kiedy, kiedy live z panem inżynierem?
A live z panem inżynierem kiedy? Jeszcze jedna rzecz, którą bardzo lubię zawsze robić przy takich dobrych deskach. Weź tu, panie kamerzysto, żeby deskę też było widać. To taka mała rzecz, a cieszy, jak się taki nóż wbija i, i że sobie y, stoi. Jest takie powiedzenie: stoi tak ładnie jak widły w gnoju. Ładnie wyglądasz i stoisz jak widły w gnoju.
Mhm.
No dobra, bo już ten, chyba mnie ten, na, haj, na haju jestem, za dużo tych y, antyoksydantów. No właśnie, antyoksydanty też bardzo ładne słowo, które w dietetyce bardzo często występuje. No i przy tym eliksirze na pewno ma znaczenie. Eee, co miałem powiedzieć? No, mam nadzieję, że postanowienia noworoczne wasze przebiegają jak najbardziej w porządku. Dodajcie swój eliksir, to wasze życie się wzbogaci, na pewno w żyłach będzie płynęła żółta krew. No i będziecie zdrowsi, silniejsi i bardziej witalniejsi. O to chodzi. No i warto mieć zawsze jakiś cel. Celem samym sobie może być przyjazd na hunt runa, niekoniecznie musicie biec, ale przyjechać na imprezki, pobawić się.
Mamy już ten.
Co mamy?
Mm.
Ciebie może nie być słychać, bo ja jestem pod mikrofon podpięty.
tysiąc siedemset osób na dzisiaj.
Ile? tysiąc siedemset osób?
No.
tysiąc siedemset osób! Nowy rekord w pierwszym gorą- w gorącym tygodniu. Ile mieliśmy w zeszłych latach? Po tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta, no.
tysiąc trzysta było w zeszłym roku, czy nawet nie, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Coś takiego, no.
Więc o połowę prawie więcej myślę dzisiaj będzie, bo dzisiaj jest niedziela, więc więcej osób was się zawsze zapisuje w ostatni dzień, na ostatnią chwilę. No, ale ważne, że przyjeżdżacie, bardzo się cieszymy. No, więc warto mieć na nowy rok jakiś fajny cel. Na przyszłych live'ach rozpiszę wam, jak się robi, układa treningi biegowe, tak żebyście sobie mogli sami je układać i trochę dam wam dużo takich tipów, żebyście robili życiówki jedni po drugim. Więc już z odżywiania trochę mamy, a później was nauczę układać plany biegowe, bo jak już biegacie, to fajnie by było, jakbyście biegali z sensem.
No, więc y, troszkę dobrej, ciekawej wiedzy ode mnie dostaniecie. Myślę, że pan kamerzysta pokaże wam trochę techniki z martwych ciągów, może opowie wam o tworzeniu planów treningowych, bo jest certyfikowanym, bo jest certyfikowanym trenerem crossfitu.
Po, pomyślimy. Level jeden to trzeba.
Level one. No, więc yy, cel na nowy rok: żreć, pić, jeść, biegać. Niekoniecznie musicie startować w hunt runie, ważne, żebyście korzystali z naszych dobrych rad. No i co?
No, no dwójka Adama.
Tak, za-, zapraszam, do subskrypcji nie zapraszam, ale do komentowania. I możecie wstawiać swoje zdjęcia, jak zrobicie swoje drinki. Yy, to będą inspiracją dla przyszłych osób, które wejdą na naszego bloga i później skomentują.
Czyli jeszcze raz wieczorem przepis.
Tak, wieczorem będzie przepis. Szkoda, że w orientacji poziomej nie nagrywaliśmy dzisiaj, więc zawężony mamy ekran, no ale tak to dzisiaj wyszło. Ehm, dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ehm, wspierajcie dobre akcje. Ja też już chciałem powiedzieć, że tysiąc siedemset osób, które wystartuje w hunt runie, dało już po pięć złotych na naszą akcję zbierania butów dla dzieci z domów dziecka. Więc ile zebraliśmy już? tysiąc siedemset razy pięć to by było osiem i pół koła idzie na buty dla dzieci z domów dziecka. Yy, akcję przeprowadzimy pod koniec, no po imprezie już zrobimy przetarg na buty. Będzie wszystko jasne i klarowne, więc y, uczestniczycie w bardzo dobrej, fajnej rzeczy, za co Wam bardzo dziękujemy. Myślę, że fajne filmy nagramy z tego, jak butki załatwiamy i dużo takich innych rzeczy. No dobrze, to dziękuję Wam za dziś. Pamiętajcie, żeby wrzucić, jak pijecie swojego drinka, można też z takich małych, jak będziecie mieć bardziej skondensowane. No i trzymajcie się, do zobaczenia. Aloha dziki!